Jezu, nie potrafię tego zacząć. Dzisiaj obejrzymy nieopublikowane wcześniej odcinki z The Amazing Digital Circus. No dobra, skłamałbym, gdybym powiedział, że jednak nieopublikowane, ponieważ są opublikowane na kanale Hornstromp, do którego link macie w opisie i tutaj też oglądamy animację, która ta grupa stworzyła. Kiedyś oglądaliśmy animację z Brawl Stara na przykład i były fenomenalne i tutaj, jak już patrzyłem, to naprawdę te animacje trzymają poziom w oczekiwaniu na kolejne odcinki oryginału. Myślę, że to będzie fajna opcja pooglądania sobie właśnie tych otóż animacji. Zastanawialiście się, co by się stało, gdyby Pomni się poddała? Możemy zobaczyć, jak inne osoby, ale możemy zobaczyć, jak inne osoby mają w głowie i jak to wygląda. I to jest właśnie Pomni, która jest abstraktowana i wygląda strasznie. I ona w ogóle wygląda totalnie inaczej niż tak na przykład jak Kaufmo się zamienił, albo jak było to widać w scenie, kiedy Caine spuszczał do piwnicy zamienionego Kosmo, nie? I tutaj naprawdę to wygląda nieziemsko. Nasi bohaterowie uciekają i też, czy one się też się będą poddawali w tym momencie? Nie. Ta się wystraszyła, a ta się rzuciła po prostu. Ale musicie przyznać, że wygląda ona naprawdę creepy jako ten skoruptowany, nie? I pytanie, dlaczego właśnie ona ma trochę swoją formę, ale nie do końca. W sumie to nie jest tajemnicą, że jednak Pomni ma coś w sobie takiego innego niż te inne postacie. I czy, no i tak, oczywiście ktoś musiał się wywalić, Jax pewnie zostawi tą naszą szmaciankę. O nie, tej Caine się pojawił. Ej, okej, tego się nie spodziewałem, ale wy i tak byście nie zginęli. Więc w sumie, ale ona jest wkurzona, Jezu!
Yeah.
Czy ty, Caine, coś zrobisz? Aha, nie, Caine został... Ja myślałem, że Caine zostanie zjedzony, a został <laughs> rzucony jak szmaciana lalka po prostu. A czy on teraz nie powinien się zmienić? W sumie? Ty, Bańka... O, Bańka się wkurzyła i te... Ej, ale Baniek! Baniek! Ej, nie podoba mi się to. No wziął palcem go przebiła. Coś rozumiem, jest to bańka, ale... <laughs> Nie wiem, czy ten Ford da radę, <laughs> szczerze mówiąc. Ale komicznie to wygląda. Cześć, cześć Szachuś. Dla mnie to będzie Szachuś, więc... Czekaj, kiedy? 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 On tak szybko buduje forty, czy miał dwa? Nie, jednak nie. Dobra, czyli miał dwa po prostu. Okej, niech będzie. No oczywiście, no ktoś musi wejść w kogoś. I co w ogóle fajne jest to, że tutaj są podstawione głosy, również pod postacie. Po angielsku, bo po angielsku. Ale to jest naprawdę bardzo fajnie przemyślane, bardzo fajnie zrobione. No i sami sobie możecie obczaić, nie? I o nie, czemu ty...
Ej, ale ona... O, chciałem się spytać, dlaczego ona nie zamienia innych a jednak glitchuje. Czy ty naprawdę zagrałaś w golfa z nimi? Okej, jest jeden zgliczowany, drugi zgliczowany, ale to dopiero po chwili, co ciekawe.
It was your fault.
A teraz ci się obwiniają i...
<laughs> Jax, I found the exit door.
Dowiemy się, dlaczego Pomni tutaj zwariowała.
That's not the exit door.
To jest kibelek.
No. No. Shut up. <laughs>
Aha.
He's about to No.
Wait, wait, wait.
Jax, I found the exit door.
That's not the exit door.
No.
Czyli ona zwariowała przez to, że King robił sobie dwójeczkę i myślała, to jest wyjście, tak! Gdzie nawet nie było exit, nie było nic i dlatego zwariowała.
No. Shut up. <laughs> He's about to obstruct. I thought you'd last longer.
To totalnie nie ma sensu.
Exit door.
Yeah, sure.
Hey. Huh?
To w sumie to nie jest o nie, Kosmo, nie! Kosmo tutaj w ogóle jeszcze żyje, powiedzmy, nie? Oryginalnie to nie żyje, ale naprawdę ta Pomni wygląda strasznie tutaj.
Over there.
Serio.
Maybe if she can push her
A czy przypadkiem Kane nie powinien temu zaradzić?
I found you! Glowing?
O nie, biedny Gloink! O Jezu!
I found the exit!
D, D, X.
Yeah, follow me!
No! What? Oh God.
Kane dostał, chciał zlurować ją na wyjście.
I didn't follow the plan. Look! The exit!
Ej, faktycznie jest wyjście, ej!
Yes! I knew it!
Ale czy...
Thanks!
Przecież
You're the best friend in the world.
to nie ma sensu. Ej, akurat to nie ma sensu. W sensie bardzo fajny motyw, nie? Pomni abstracted i tak dalej, ale to nie ma sensu, że zobaczyli wyjście i się odmienili. To totalnie nie ma sensu.
Thanks. I'll miss you. Me too. <laughs> Remember me.
O, tęskniliście. A co z resztą? Co z resztą?
Of course I will.
Powiedzcie mi, co z resztą.
Yes.
Czy to będzie toaleta, to będzie...
Boo! That's for the hit you gave me earlier, you little young lady.
What the...
Everyone, come here right now.
A, czyli Kane po prostu naprawi ich.
That means there is no exit.
Super. A ona znów zwariuje.
This!
Bezbłędnie Kane... Tfu, Jax bezbłędnie skwitował. I teraz przechodzimy płynnie do drugiej animacji, gdzie Jax tym razem zostanie skoruptowany, zamieni się po prostu, więc zobaczymy. Przypominam oczywiście, że to jest czyjś wymysł, tak? Tak samo jak my nagrywaliśmy z Minecrafta nasze przepiękne story właśnie z cyrku, to się wzorowaliśmy po prostu oryginałem najbardziej jak można było, a tak to wiadomo, ta głowa wymyśla swoje uniwersum <laughs> własne.
What the hell is happening to me now?
Ale w każdym razie Jax się zamienia, poddaje się, gdzie wydawałoby się, że Jax jednak... A, istotne, te historie się nie łączą z sobą. Jakby co, nie? Ale Jax akurat wydaje mi się, że jako ostatni by się poddał, jeśli
Help! Wait, Bobney. It's too dangerous. No, Jax, I can't believe it!
chodzi właśnie o zmianę. I zobaczmy, w co się Jax zmieni. Czy Jax się zamieni? Akurat nie. Okej, mają swoje łapki, co ciekawe, ale z kolei Jax zamienił się w takiego zwykłego typka. To nie, on się... Dobra, okej, dobra. Nie zmienił się w totalnie zwykłego typka. Jest trochę inny. <laughs> Jest trochę inny, ale nadal przerażający. No bo szczerze mówiąc, taki ten, jak Kosmo się zmienił w takiego konia, no to takie mało straszne, nie? A tutaj to wygląda dziwnie. Jakbym wam pokazał, jak ja pomni wymodelowałem abstraktowaną, to kurde pomninator 5000. Okej, wy wszyscy się boicie, no to teraz sprawdźmy w takim razie, co się stanie. W sensie, no wiadomo, wszyscy będą uciekali, ale czy oni odmienią tego Jaxa, czy nie? Ale w sumie Jax, myślę, że to jeśli w jakimś sensie oni pozostawiają swoje myślenie, to Jax zamieniony w korupczaka to jest tragedia. Patrząc na to, bo Jax jest najbardziej chamską postacią w całym Amazing Frog. No w cyrku, nie? Niesamowitym cyrku. Czy wy
You'll not hurt them!
Bohaterowie, ej, fajnie, podoba mi się. Podoba mi się, że próbują walczyć z tym, tylko gdzie jest Kane w tym wszystkim? Gdzie jest Kane w tym kim? Bo Kane jest taką postacią, która zawsze się opierdziela gdzieś, nie? To i AI gdzieś, gdzie powinno wiedzieć o wszystkim w świecie, ono jest takie opóźnione mocno. O Jezu, Kosmo, Kosmo bohater, dobra, Kosmo, ty akurat to wyobrażam sobie, że ty byś był taki głupiutki, więc... <laughs> Okej, Kosmo również będzie zamienionym. I teraz pytanie, czy zadaniem zarażonych jest to, żeby zamienić wszystkich innych również w zarażonych, zniszczyć świat, uciec? W sumie to też nie jest powiedziane. Nigdy nie zostało to powiedziane, jaki jest cel tych zarażonych. To jakiś muszą mieć. O co tutaj chodzi? <laughs> Naprawdę.
<laughs> Podoba mi się, podoba mi się, daję okejkę, tak, daję okejkę, daję mocną okejkę.
A weapon? Where did you get it?
I kept it for a special occasion.
Tak, to jest dobre pytanie, skąd ty faktycznie ją masz. <laughs> Ale RPG to bym się nie spodziewał. O, zgliczowali ten. A, no kto by się spodziewał, nie? Ale czy wy się pozamieniacie? Czy nie? Czy będziecie zgliczowani i umrzecie po prostu?
Don't you remember everything we've done? Hey, that's not.
Czy rozwiązaniem jest wspólne spędzanie chwil i przypomnienie sobie tych fajnych, właśnie jak granie w Tekkena, czy... O, no jest Kane.
Stop right there! Sorry for being late. Ah, my friends!
All right.
I to jest Kane, nie? Kane pstryka i wszystko naprawia.
Good.
Ale nie potrafi naprawić z kolei takiego, w sensie tak jak w oryginalnie, nie? To on tego Kosmo nie naprawił, on wrzucił go do piwnicy. No i teraz to jest bardzo dobre pytanie.
Thanks. Oh no, Jax.
No i tutaj wszyscy płaczemy, że Jax...
I'm sorry.
<gasps> Jax poszedł do piwnicy!
I can't.
<gasps> Nie! Na tym się kończy tamta animacja. I tyle. Jax został przeniesiony do piwnicy. Gdzie Pomni uratowali, ale powiedziałem, to te historie się nie łączą, te animacje się nie łączą, więc to, jak one przebiegają, no to wiadomo, to zależy od twórcy. I tyle, ale wow! Wow, chociaż wydaje mi się, że taki Jax byłby do odratowania, nie? W sensie patrząc się, że tutaj przedstawia to, że on ma swoje wspomnienia, on ma swój charakter, to mógłby zostać uratowany jednak, nie? Bo Kosmo w oryginale, on po prostu się zatracił. On nawet nie mówił, więc no. Więc rozumiem, ale no ciekawe, nie? To jest bardzo ciekawe. To jest generalnie bardzo dużo niewiadomych i mam nadzieję naprawdę, że Amazing Digital Circus niedługo dostanie drugi odcinek. Czekam na to, bo się wkręciłem nieźle. Ale tymczasem ja wam dziękuję za uwagę. Widzimy się w kolejnych filmach. Trzymajcie się. Cześć, pa, pa, hej!